Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Miwoli, to jest Prince of Persia, Dusza Wojownika. Tak właściwie zaczynamy od razu od picia, coś długiego, no bo książę musi zregenerować życie. Jesteśmy mrocznym księciem, ze mną są ludzie na czacie na live'ie. Co ja tutaj mam niby zrobić? Aha, linę, dobra. Facepalm. Źle mi się skoczyło <laughs> oczywiście. Ze mną są ludzie na czacie, no bo stwierdziłem, czy do was pewnie, nie wiem, czy mieliście tam informajkę, ale zacząłem adorować taki trochę sposób nagrywania live'owego, gdzie nagrywam oczywiście dla was, ale w trakcie trwania live'a i to live'owcy mogą oglądać, a wy potem to widzicie w formie nagrania na tubie. Chyba że oczywiście będziecie zaglądać na live'y. Przeczuwam tutaj, że coś na mnie wpadnie. I co, nic? Okej, tam u góry chyba coś było, ale pomieszczenie jest takie puste i w ogóle. Tak właściwie muszę się dostać teraz do... O, patrzcie na to, pamiętacie? Pociągnąłem dźwignię i włączyłem mechanizm, a coś takiego chyba... No właśnie.
What do you want from me? My other self still works to activate the towers. There's ample time to return to the throne room and await the opening of the door.
Au, au. Au, mówiłem, że to tak wygląda podejrzanie to pomieszczenie. Tak, widzę czat, chociaż staram się nie odpowiadać, jak nie muszę.
The towers, He has activated them. Am I too late?
No, ziomek trochę długo.
I have come too far to fail.
Odpalił sobie komnaty nasz przyjaciel ja. Oczywiście ten drugi ja, no bo bez maski upiora w innym trochę czasie. Nie, w tym samym czasie, tylko no to my się do niego cofnęliśmy. Jak pamiętacie, to trochę skomplikowana historia. Wow! Dobra. Ładne przejścia. Tutaj było wyjście? Aha, to już jest włączone. Chyba wyjście było tam po prostu na dole. No i stąd powinniśmy być w stanie przeskoczyć tam i po prostu sobie przejść. No, jak się włącza cutscenka, która nam pokazuje dokładnie ścieżkę, no to musi być dobra droga, nie ma innej opcji.
I co, ja mam niby teraz tam przejść, czy tutaj? O, to jest pytanie, chyba tutaj. Spokojnie. I zaraz, go, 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 go. Dobra, pamiętam tą trasę. Aha, dźwignia działa, więc szybko dobiegnę. Dobiegłem, nie musiałem czekać jeszcze raz, no bo jak pamiętacie, czekanie mrocznym księciem to zło. Wow. Szczególnie, że tracimy życie z czasem. Brawo, Miwoli, jesteś najlepszy. Cofnąłem się dokładnie w to samo miejsce, do którego przyszedłem. Oh yeah. Jak ja nie lubię tej lokacji. Jest taka pogmatwana cała. I człowiek chodzi w kółko. Jeszcze raz się napijemy, uzupełnimy trochę zdrowia i poszukam przejścia dalej. Chyba gdzieś tutaj to powinno być. Z tego co pamiętam, to mi cutscenka pokazywała zjazd na dół, ale teraz spróbujemy pojechać innym przejściem. Nie tędy, a tędy. Ma coś... Kamera nigdy nie chce kooperować w takich grach, zauważyliście? Gdy jeszcze mamy przeciwników, elementy zręcznościowe, pułapki, to jeszcze kamera. Najwięksi wrogowie gracza. Aha, ja tutaj przecież mogę zeskoczyć, tak właściwie idę teraz do sali tronowej. Czy coś tam nam spadło? Chyba nie. Jest! Mirrored face. I chyba hitbox ma trochę, jak zwykle, kłopotów z czatem, bo coś mi się podgląd ilości widzów mieszcza. Seria wpadek. Jedna pułapka pod drugą pułapkę. Po prostu pięknie. Dobra, już trochę się poprawiło.
A i tam, myśli, że co, że za to, że mówię, że hitbox ma kłopoty, mi zabiorą partnera? Przepraszam bardzo, ale... No to kop. Spoko, Konrad. Wybaczcie, mówiłem oczywiście do mojego moderatora, który siedzi na czacie. I raczyłbym zauważyć, że w umowie jest... Nie, nie powiem tego, no bo jestem na live'ie, tak? I jakby to powiedzieć, mam partnera z TS3 Bachu, więc się gryzę po prostu po języku. Ale myślę, że potem, nie wiem, zrobię wstawkę dla tuby. Jako takie dopowiedzenie. Tak właściwie to gdzie ja mam iść? Jakaś kamera? Pomoc? Nie? Nic? Tam? Nie wiem, boję się, że właśnie tak się stanie. Ale też nie mogę stać w miejscu, no bo widzicie, co się dzieje z moim życiem w takiej sytuacji. Chyba że... Okej. Nie wnikam, to naprawdę było celne. Ładnie, przeskoczył. No to co? Slow motion. I jedziemy. Dobra, jesteśmy na dobrej ścieżce. Ponieważ, jak już wspominałem, mamy przerywnik filmowy. To zawsze symbolizuje dobrą ścieżkę. Chociaż nie powiem, nie pogardziłbym jakąś wodą. Nie. Hello. Hello, hello. Wody szukam. Nie wiem, czy właściwie to będzie dobra ścieżka teraz tutaj, ta, o. Ale się zobaczy. Dobra. Już cały pasek nam zjechał życia, ten dodatkowy, który zebrałem, zbierając wszystkie fontanny życia. Skoczę. Złapał się.
W którą stronę to się kręci? W złom. I teraz powinno się kręcić w stronę, żebyśmy mogli się tego złapać. Ho, ho, ho. Nie powiem, to był fart. Wow, wybaczcie, tak to jest, jak człowiek telefonu nie wyciszył. Oczywiście już naprawiam ten błąd. Wielce nieprofesjonalny zresztą. Okej. I wskakuj na górę, książę. Okej, przełączniki. Dzwonek. Wyciszone. Nie powinniście żadnych słyszeć powiadomień z Facebooka na telefonie. Czy tutaj nie ma fontanny z życiem? A ja tutaj nie byłem już przypadkiem? Pewnie, że tutaj byłem. Uff. Dobrze, że przynajmniej... Dobrze, że przynajmniej to... No, że tam się życie przestało zmniejszać. Wybaczcie, że tego zdycham, ale chyba jednak powrócę do starej formy, no bo jak coś mi się na live, znaczy, bo jasne, to jest po to, żeby mogli sobie pooglądać te, żeby się zareklamować, ale nie, nie ma muzyki. Normalnie jest muzyka z gry, panie Konradzie. Oczywiście, jeżeli wam przeszkadza taka forma, no to dajcie znać, to wrócimy do starej, dobrej formy, rzecz go. Gdzie ja mam iść? Bez kitu, nie wiem, gdzie ja mam iść. To jest straszne. Teoretycznie tam było dobrze, no bo wróciliśmy. Ale teraz... Nie, tam musiało być dobrze, no bo była cutscenka. Zgodnie z tym, co mówiłem, cutscenki zawsze symbolizują... Kurde. Cutscenki zawsze symbolizują dobry tok naszego księcia, dobrą ścieżkę. Dobra, jestem po drugiej stronie. Co prawda okupiłem to trochę małą ilością życia, jestem na strzała. Ale no, co tam.
Okej. No i teraz jak ja niby mam iść? Jak ja nie pamiętam tej gry, to straszne. Przecież ja już to przechodziłem. I tutaj z tego miejsca teoretycznie powinno być przejście dalej. Halo? Widział ktoś takie coś jak przejście dalej? Tędy nie, bo to musi jechać, to nie jedzie. Wow, odkrycie, wiem. Tędy tak jak szedłem. Chyba mamy kolejny odcinek, który zasługuje na miano błądzenie. Coś wyczaiłem. Zła strona. Oj, tak to jest, jak człowiek na dwa monitory jedzie i na przykład czasami mu się podgląd z jednego monitora wyłączy. Znaczy nie wyłączy, tylko wjadę sobie w ten znaczek, który na pulpit wyjeżdża, pokazuje pulpit i się zdarzają czasami komplikacje. Tam jest jakieś przejście. Pytanie, czy ja mam nim pójść, czy mam dalej jechać. No tak, ta wajcha jest już przełączona. Nie, tutaj nijak nic nie zdziałam. To chyba było do wejścia, znaczy wyjścia, do zjazdu. A tak właściwie muszę zejść niżej. Fontanna! Wow, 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 książę, spokojnie. Fontanna życia. Okej. Jakieś doładowanie, znaczy doładowanie, odrodzenie zawsze na propsie. W końcu mamy dwa całe paski. Nie, jeszcze nie włączyłem follow alerta. A nie, dobra, mam go. Mam follow alerta jakby co. No to co, jedziemy dalej. Au. Oj, mam follow alerta. To jest wyjście, jak pamiętacie. Ta muzyka zawsze w tym miejscu. Genialna. Więc jeżeli ktoś nagle w tym momencie zechce sobie mnie zafollowować na hitboxie podczas live'a, no to dostaniecie troszkę po uszach. Znaczy, tam troszkę. Będzie dźwięk. Wy nie zobaczycie co prawda nic na ekranie, co wyskakuje, ale na tubie będzie dźwięk.
Zawsze to zmniejsza trochę profesjonalizm. I fontanna, yeah! 15 minut, a my dopiero co wyszliśmy z wieży zegarowej. Pełnia szczęścia. Pamiętam, w tym miejscu się z wami żegnałem w pewnym odcinku. Pamiętacie? No tutaj są jakieś piły, więc zakładam, że to jest już wyjście z tej wieży. To jest raczej prawie na pewno wyjście z tej wieży. Tutaj się chyba uczyliśmy spowolnienia czasu. Nie wiem, ale na pewno tutaj trzeba było go spowolnić. W końcu dali pojemniczki z piaskiem. Hop. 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 Wow, ciachnie mnie. Nie ciachnął.
Tell me I'm not too late. All is happening as before. No, I must not let him pass. I'm sorry. The mask. It's loose.
Nie, straciliśmy maskę. Już nie będzie nam się odradzał piasek. Szkoda, to było takie fajne. Ale przynajmniej nam też życie nie będzie spadało. Tak właściwie wiecie, że my się zbliżamy do końca gry. Tam jest sala tronowa. My mamy miecz wody, miecz światła. Już pełne życie sobie zapiszę. Nie no, tak właściwie no to... Yeah. Właściwie to zginął przeszły my, więc teraz właściwie już nie musimy być upiorem piasku. Czy upiorem... No, nie, to był upiór piasku, ale się wpakowałem. Coś mi trzeszczy strasznie w podsłuchu, co mnie niepokoi. Mam nadzieję, że wam to nie trzeszczy na mikrofonach, ale... Znaczy na mikrofonach, na głośnikach. Oj, trzeszczy? Nie wiem, co może być tego przyczyną. Takie czasami takie trzaski. Myślałem, że to wina mojego odsłuchu. Czy nie wiem, coś ze słuchawkami się stało, no bo trochę już są leciwe.
No i mamy wejście do sali tronowej praktycznie. Wiecie co? Mamy 15 minut, 20, coś przeczuwam, że ten odcinek będzie krótszy. Zdążyłem.
Time is running low. You ready? I've been thinking, Kaileena. There is little for you on this island, and there will be less still once I've stood before your mistress.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Come with me to Babylon. You'll have a chance to begin a new life, free from the evils of this place.
I'm sorry, Prince, but I cannot take you up on your offer.
Dobra, mamy 19 minut. Zamordujecie mnie chyba za to. Ale skończę ten odcinek w tym miejscu, ponieważ tam czeka nas Kaileena. Czeka nas walka z Dahaką. Już nie będę tego owijał w bawełnę, będziemy się tutaj trzaskać z Dahaką, to o tym wiecie. The Death of a Prince, Central Hall Past. Tam po prostu czeka nas koniec gry, no. Więc sobie staniemy na klepsydrze z ładnym widoczkiem. Sobie jeszcze położę od razu palec na F9. To jest F9. Pozwólcie, że sobie sprawdzę. Tak, to był F9. Więc dzięki za wasz czas, dzięki za uwagę. Mówił Miwoli, pozdrawiam was bardzo serdecznie, do usłyszenia w ostatnim odcinku prawdopodobnie z Prince of Persia, Duszy Wojownika. Potem zabieramy się za dwa trony. Trzymajcie się i hejos.